No, witam Was, dzień dobry. No i na samym początku życzę Wam smacznego, bo ja tutaj czasami się zapominam. Ja mam tyle roboty, że nieraz sam jeszcze obiadu nie jem, bo jestem tak trochę zajęty. A tu ktoś właśnie przypomniał, no pan Franek nie życzył nam smacznego. No to naprawdę przepraszam za to i teraz będę się starał Wam życzyć naprawdę no, smacznego rosołku. I no te kotlety, bo ja już słyszę, już tam tłuczecie już coś, chyba kotlety podejrzewam, no. No i a oczka w rosole już mrugają, no to znaczy, że gotowy jest. Ja tu na samym początku chcę Wam powiedzieć, że chciałbym jeszcze ten etap skończyć z tym suprem, ze skrzynią, nie? Paweł tutaj się przybliży kamerą i ja tu Wam pokażę, jak teraz jest w stanie teraz. Jest włożone są tuleje z półosiami, małe, z kołami zwolnicy te małe. Jedna strona i druga. Z tą tuleją łożyskową od razu. I tu najpierw jak wkładamy przykładowo mechanizm różnicowy, jest tak tu dokładnie zrobiony, że ta tuleja musi być jedna i druga wysunięta. No, ale jeszcze przed tym jest tutaj sprzęgiełko kłowe włączania wałka przekaźnika. Tutaj Paweł pokaże. O, widzicie tutaj? O, to jest teraz wyłączone. A teraz jest włączone. I co? Tu jest, ja teraz wyciągnę tą tylną część i tutaj tu trzeba uważać, żeby to nie spadło. Tu są kamienie. Kamienie są zabezpieczane z pierścionkami Singera Z11. Chociaż śruby są, znaczy ten sworzeń kamieni jest 12, ale te rowki na tym pierścionek były bardzo liche. Ja to fleksem poprawiłem cieniutką tarczą. Także akurat 11 idealnie wchodzi i jest na 100% pewne, że to nie wypadnie, ani tam się nie odbezpieczy. No i za chwilę będę wkładał mechanizm różnicowy. Aha, jeszcze na temat wałka przekaźnika. Ja wam od razu, póki on jest luzem, wam pokażę tutaj, jak on tutaj jest włożony w podnośnik. Bo to później będzie szczegółowo o samym podnośniku, ale teraz To wiadomo, że to jest dolna część. Żeby podnośnik wyciągnąć, to trzeba wałek wyciągnąć, bo inaczej nie da rady wyciągnąć pokrywy z podnośnikiem. Tu niektórzy też piszą, że podnieśli Supra do góry na flasencug, podnieśli, że tylne koła w powietrzu, podnośnik jest luźny, bo tam odeszło parę centymetrów, a nie chce wzejść. No, a nie wiedzieli, że ten wałek trzyma właśnie. No. I przed wyciągnięciem podnośnika trzeba właśnie ten wałek wyciągnąć. On bardzo lekko się wyciąga tutaj z obudowy. Aha, i jeszcze jak jest zazębiany. O, widzicie tu sprzęgło kłowe? To sprzęgło kłowe służy tylko wyłącznie do napędu pompy. Pompa czterotłoczkowa jest, nie zębata, tylko cztery tłoczki są tutaj. I tu tą dźwignią, o, sprzęgło kłowe. Tak pracuje, o. Jest teraz przykładowo włączona pompa, nie? No i wyłączona pompa jest. No. Tu już później jeszcze Paweł dokładnie wam opisze budowę, cały schemat tego podnośnika.
No, bo będziemy rozbierać tutaj na pierwszym planie to, co widać, to jest osłona tego sita, tego smoka takiego, gdzie olej jest zasysany, tam pod spodem jest sitko. To z reguły jest porozrywane już, to trzeba je, jak się zdejmie. Teraz tego nie widać, a jak się zdejmie tą pokrywę, to widać, że jest porozrywane, więc siatkę trzeba dorabiać. To z jakichś takich, pamiętam, do tamtego Supra dorabiałem z sita takiego, to z jakiegoś narzędzia kuchennego, że tak powiem. No i tutaj te druty miedziane na jakieś stalowe zabezpieczenia trzeba będzie wymienić. I przy okazji gdzieś mamy rozebraną jedną tą kolumnę podnośnika, to może się uda, wyciągnę ją i nagramy, jak to jest zbudowane w środku. Tam są cztery tłoczki na takich mimośrodach i w ten sposób tłoczony jest olej. A nie tak jak zwykle są pompy zębate. I tu jeszcze tylko warto dodać, że jak ten podnośnik będziecie wkładać, to tak jak tutaj tato pokazywał, warto jest to sprzęgło kłowe ustawić sobie wcześniej w to położenie włączony WOM, czyli do przodu nałożyć na tą przednią część i wtedy macie pewność, że ono Wam nie spadnie tutaj na dół skrzyni i jak włożycie podnośnik i wsuniecie wałek WOMu, to on sobie tam trafi. A tutaj u góry jest ten sworzeń, który tutaj wystaje. Na to montujemy, już po zamontowaniu podnośnika się montuje dźwignię włączania WOMu. Ona tutaj w takiej pozycji leżącej jest, tato sobie ją właśnie podginał, to tam na filmach wcześniejszych widzieliście, do włączania wciągarki. Tutaj jest jeszcze klin i jak się montuje tą dźwignię, ona ma taki dodatkowy element, w którym jest sprężynka i kulka i w pokrywie podnośnika jest takie wyżłobienie, że po prostu jak przesuwamy do przodu czy do tyłu, to tam ta kulka w to wyżłobienie wskakuje.
Dwa wyżłobienia są. No.
Chciałbym tu jeszcze pokazać, <clears throat> jak wymieniać to łożysko 51 209. Tutaj dwa łożyska przychodzą między koronkę a krzyżak satelitów. No, nowy, bo tamte to łożysko już było, wiadomo, przez tyle lat, to ostatnio albo no, prawdopodobnie w Bolkowie to wymieniali, bo to już jest polskie łożysko, a to jest nowe ze Słowacji. No. Dwa łożyska te są tu już wymienione, nie? I tutaj jest zaznaczone, tu jest numer akurat 530 i tu 530. Te dwa numery muszą się pokrywać. O, ja tu naznaczyłem sobie.
Oczywiście u Was może być całkiem inny numer. Ważne, żeby numer do numeru.
Tak, tak. O. Tu jest tak, tak. To nie musi być idealnie, bo ja to naznaczyłem oddzielnie, bo tu jest numer i tu numer. I te cztery śruby trzeba dwunastki.
Ale coś nie weszło z drugiej strony. O, teraz.
O. Bo to ona się musi zazębić, koronka znowu z satelitami. I dlatego trzeba zwrócić uwagę. No. Mechanizm różnicowy jest w sumie w idealnym stanie. Te tulejki są ładnie, nie są zużyte. Ja to jeszcze będę kluczem dynamometrycznym dociągał. O, i koło, w sumie mechanizm różnicowy jest. Czy jak to inaczej, jak to kiedyś za mnie to się mówiło, no mechanizm jak mechanizm, ale w stare, że kierowcy to, czy mechanicy to wiadomo, dyfer, nie na to. To dyfer jest. Teraz wam pokażę tam w skrzyni. Wkładamy teraz mechanizm różnicowy. Kurczę, to jest takie, tu nie ma za bardzo miejsca.
No ja będę trzymał ten mechanizm.
Tam chcę podłożyć jeszcze
Czekaj.
na wysokość, może jeszcze ten. No ja byś trochę podniósł go, albo o coś takiego. O.
Tutaj przy wkładaniu tych dużych kół zwolnic to należy zwrócić uwagę, aby odpowiednią stroną, oczywiście od pary musi być, przed demontażem sobie to poznaczcie albo jakoś przy demontażu, a potem trzeba zwrócić uwagę, że do strony tutaj półosi ma być takie na ostro wyżłobione to koło zębate, a z drugiej strony jest takie zaokrąglone.
No i tu jest, ta strona ma być głęboka w kierunku półosi, a tu płytsza.
No głębsze jest, no tak.
Tu gdzie przechodzą nakrętki jest strona płytsza. O.
Tak, ale widać to dobrze, odwróć to na chwilę, widać to dobrze po tym po prostu, że tu jest tak wyoblona ta część tego koła, a do półosi idzie strona taka na ostro roztoczona.
No.
I te koła wkładamy w momencie, kiedy mechanizm różnicowy już jest zmontowany i te tuleje łożysk.
Tu jeszcze bym wam chciał powiedzieć, ten sworzeń, ten wałek mechanizmu różnicowego, mechanizm różnicowy tu się też trzyma na tym. Tą stroną, tu jest już przyspawana taka podkładka, bo to jest na stałe, to jest od strony blokatora. I tu proszę zobaczyć w środku, wewnątrz są wpusty. Tak, żeby to weszło, tu w środku. A ta strona nie ma tutaj tych wpustów. Ta strona, tam gdzie nie ma tych wpustów wewnątrz, jest od strony blokatora. O, bo ona tutaj musi wejść. A ta strona musi się zazębić. Bo wiadomo, że podczas obrotów ten wałek z inną, to jest różnica obrotów. Ten z inną obroty się kręci i ten. Z chwilą, jak chcemy zablokować poślizg kół, żeby jednocześnie napędzało, blokator blokuje i te obroty się zrównają w ten czas. No.
Tu jeszcze a propos mechanizmu różnicowego, to warto zwrócić uwagę, koło talerzowe, żeby było przykręcone solidnie śrubami, bo tu nie ma nitów, tu są śruby. No i zwróćcie też uwagę, nawet gdybyście tego nie rozkręcali, to sprawdzić warto, czy te śruby są dobrze dokręcone. I ten drut, to zabezpieczenie drutem, czy jest też dobre, czy ten drut nie jest gdzieś sklepany młotkiem w którymś miejscu i tak dalej, bo on wtedy tej swojej wytrzymałości nie ma. Tu jeszcze w międzyczasie można pokazać, jak funkcjonują wodziki, bo dźwignia zmiany biegów jest tak tylko na chwilę założona do testów. Jeszcze nie ma tutaj tych bezpieczników, zatrzasków. I tu mamy jedynka i wsteczny, tylko wsteczny, o, nie chce się do końca, o, teraz wskoczył.
No bo podczas obrotów musi.
Tutaj mamy Trójkę, dwójkę i trójkę do przodu. I ostatnie czwórka, ale teraz też nie zazębi się, bo trzeba byłoby obroty byłyby potrzebne, bo akurat się nie zazębi w tym momencie.
Jeszcze o blokatorze chciałbym powiedzieć przykładowo, że wiadomo, że bęben z inną obrotą się kręci i ten wał mechanizmu różnicowego. Oni się cały czas obracają, tylko z różną szybkością, znaczy się. I z chwilą, o widzicie, tu sprzęgło kłowe jest. To jest oprawione na łożysku 60-12. Podobnie jak Zetor 25. Zetor 25 ma podobny blokator, ale łożysko tu przychodzi 60-10 do 25 Zetora, a Super ma 60-12 to łożysko. I tu trzeba zwrócić uwagę, bo tu już luz jest. To jest na razie jeszcze nie zregenerowane, ale będzie. Ja tylko chciałbym wytłumaczyć, jak to będzie. O, widzicie, że zazębione jest teraz. I w tej chwili jest jednolity obrót kół napędowych. Już nie ma poślizgu na jedno koło. Jak już w poślizgu są, najwyżej będą dwa buksować, ale nie ten. Tu jeszcze jest, przychodzi sprężyna. Ona cały czas odpycha to sprzęgiełko, że jak puścimy blokator, ta sprężyna automatycznie się wysunie, o, do tej pozycji, żeby się nie zazębiały.
Tylko wiadomo, że ten bęben nie jest jeszcze włożony do końca, więc to się nie sugerujcie tym, że to tak odstaje.
Tak, tak. No. To tylko chciałem tego przy okazji, bo jest okazja wytłumaczyć. Jest dobrze, tu jest około 0,3 luz międzyzębny na wałku. Ale teraz trzeba sprawdzić, jak jednolicie są zazębione zęby. Dobrze by było, najszybciej byłoby pędzlem albo sprayem prysnąć farbą i obrócić i zobaczyć, która strona bardziej bierze. Nie? I w ten czas można ją, to już reguluje się w ten czas tym małym kołem wałka atakującego. No. Tu jest praktycznie, ja widzę, że jest tu, zaraz zobaczymy, jak tutaj, jak tu jest. No i teraz widzimy, cała płaszczyzna zębu jest zazębiona z kołem talerzowym. O, zobaczcie tutaj to przetarcie. O. Bo można i w starych czasach jeszcze dawali kiedyś papier pergaminowy, papier, żeby nie był przecięty. Tak mierzyli właśnie odstęp. Nie? Jak przecinał papier, znaczy kaleczył, no to znaczy, że było za ciasno. No.
I tu jest nawet, powinno być wyczuwalne minimalnie taki luz, no 0,3 międzyzębny powinno być. I tu już będzie bardzo dobrze. Jak tu gdzie uszczelnia, trzeba napawać i z powrotem stoczyć. Tu gdzie łożysko jest <clears throat> 62,14, to jest, tu jest dobrze, ale tu przychodzi uszczelniacz. A jeszcze wcześniej myśmy pokazywali, przychodzi osłona pochwy tutaj taka z blachy. Ona zasłania tutaj uszczelniacz wewnątrz i to łożysko, które wysypane było w pochwie, to pokaleczyło tą półoś. No i niestety no, nowych dzisiaj części się nie dostanie, trzeba wszystko regenerować. No. Tu przychodzi łożysko też 63,15. No i zabezpieczone jest nakrętką taką łożyskową i zabezpieczone. No, śruby są tutaj zaspawane. Są specjalne śruby
Ale jedna jest do wymiany, nie?
dopasowane. Jedna jest tutaj gdzieś jest, ja pokażę wam, bo ją trzeba przyspawać. O, ona tak wygląda. Ona jest tu dłużej, szerzej jak tutaj.
Pasowana.
No, wpasowana jest. I ona dopiero musi włożona być fajnie i przyspawana. I to już później będziemy robić. No. I teraz te półosie dwie napawamy do tokarza i będziemy montować do pochew. No jeszcze w tej obudowie właśnie tutaj, jak ten, tu jest łożysko 6306. To jest ułożyskowane przednia część wałka WOMU. Tu jest ułożyskowana. Później jest ułożyskowana na środku i z tyłu, na samym końcu wałka już WOMU w obudowie 6307. Co tu chciałem powiedzieć? Łożysko 51 216. To jest oporowe. Musiałby przy wymianie, jak jest zużyte przykładowo, to można tą blachę poodginać i włożyć to i ładnie pozaginać. No to trochę jest roboty przy tym.
No to nie jest takie proste akurat, ale...
To też akurat no proste, ale wiadomo, że tych łożysk nie dostaniemy. I tu trzeba się tylko ratować tą regeneracją. Tu jeszcze sprężynki muszą być. No, tutaj ładnie, o, łożysko wchodzi w ten. To trzeba tak tego sprężynki zamontować i to wszystko ok. Tu łożysko przychodzi wał korbowym 6304. Ja tu jeszcze chciałem, aha, bo jeszcze, tu jeszcze będzie jeszcze jeden etap nagrania będzie. Jak będziemy zrobić tutaj szczęki, półosie z pochwami i będziemy wkładać podnośnik. No i na tym tle już prawdopodobnie już będzie koniec skrzyni. Później jeszcze Paweł będzie robił regenerację układu kierowniczego. No, będziemy tam, no, dźwignia zmiany biegów i takie zewnętrzne ten.
No i dźwigni zmiany biegów, bo tam też jest już wytrzaskana.
To już jest To już można powiedzieć, jak to się mówi, pryszcz. No. Tu jeszcze chciałbym tylko na temat tych części różnych powiedzieć. I akurat kolega tutaj dzwonił, robił remont 30 czy 20, 30. I proszę sobie wyobrazić, ja to chcę właśnie powiedzieć. Kupił nowy kolektor wydechowy. I co jest? Założył ten kolektor, przy okazji kolektor, bo tam robił inny remont, szlify i głowice, regeneracja, tłoki. I proszę sobie wyobrazić, nie szło uruchomić tego traktoru. Okazuje się, kolektor był niedrożny. I takie są dzisiaj części. No, ale takie rzeczy się nawet nie patrzy. Czy on jest drożny, niedrożny, jest nowy, no to wizualnie, no to uszczelki się wkręca i tyle. No. No i co jeszcze chciałbym serdecznie Wam podziękować za te datki. Naprawdę ja jestem bardzo zadowolony, no, że jest kilka osób, których tam wpłaciło no, jakąś tam sumę. No naprawdę ja jestem no, bardzo dumny z Was i ja widzę, że robicie też takie podbudowujecie mnie to przy tym właśnie.
Zobaczcie, na pamiątkę zostawiłem pudełko po jednym z łożysk N215. O tyle ciekawe, bo to jest oryginalne pudełko z tamtych lat, z tych, jak to niektórzy mówią, za dobrych lat, ZKL Made in Czechoslowakia. To na terenie dzisiejszej Słowacji, z tego co wiem, te zakłady się znajdują. Pudełko po łożysku. No jak widać, w dzisiejszych czasach również można trafić na takie łożyska z tamtych czasów. Jeszcze na półkach zalegają. Nie ma tutaj co prawda roku produkcji, więc ciężko powiedzieć, kiedy to zostało wyprodukowane. No ale na pewno w latach 70. czy 80.